Firma Hoshizaki wprowadziła na rynek nowy, automatyczny dyspenser do piwa. Dzięki precyzyjnemu dozowaniu ilości nalewanego napoju oraz piany zapewnia dużą wydajność i oszczędność. Rewolucjonizuje pracę w lokalach gastronomicznych, pozwalając barmanom realizować wiele zamówień jednocześnie. To szybsza obsługa, lepsza kontrola kosztów i jakość. Przyjrzyjmy się temu razem. BeerMatic jest jak dodatkowa para rąk. Tak naprawdę nie trzeba zrobić nic więcej niż tylko nacisnąć przycisk. Reszta jest wykonywana w całości przez maszynę. Może ona zająć się za ciebie nalewaniem piwa, dzięki czemu możesz całkowicie skupić się na innych czynnościach, takich jak robienie drinka lub obsługa płatności. Każda porcja piwa jest chłodzona w trakcie pracy urządzenia i nie wymaga dodatkowego słodzenia. Dyspenser pozwala też precyzyjnie regulować ilość nalewanego do szklanki piwa oraz piany. Na koniec maszyna uzupełnia piwo odpowiednią ilością piany. Tak, to mi się podoba. Naciśnij przycisk i weź idealnie nalane piwo.